Thank you.
Teşekkür ederim. <laughs>
Good. Götür bakayım, sen de bir götür bak bakayım tadına. Nasıl olmuş?
Very good.
Wow!
Good.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel. <laughs>
Türk iş, Adana işi, Adana işi.
Okay.
Bekleriz. Kaburgacı Yaşar.
Restaurant, yes?
Restoran. Evet.
Good.
Good.
Okay.
Adana.
My tu sobie jemy rosół.
A tu takie drugie danie.
A tu drugie danie. No szok. Ale
Robili promocję.
Hacı.
Jeszcze coś.
Boru kebap yapacağız. Kebap. Orada kebap uzun.
Kebab.
Gelin biraz sonra.
Okej, teşekkür ederim.
Az sonra gelin oraya. Tamam.
Alright, tamam. Thank you. Jeszcze nas na kebab zapraszają. To jest wątróbka, ale dobra wątróbka.
ta jest lepsza niż w Edirne.
No.
Bo w Edirne w mące kukurydzianej robią, a to jest prosto z grilla bez żadnej panierki.
Robią promocję na plaży. No i my też będziemy w tej promocji. A my jemy mięso z kurczaka, marchewkę, no i z kurczaka, z rosołu. I teraz jeszcze zjemy to. Promocja idzie pełną parą. Tam są wędkarze, którzy pewnie czekają, podejrzewam, na to, żeby z degustacji skorzystać. A my nie możemy oddychać. Tak nam tu grillują, no i zaraz chyba jak będzie ten kebab, to trzeba pójść spróbować. W pełni jesteśmy na jedzenie, ale idziemy zobaczyć, jak ta promocja wygląda. Ale pewnie i tak się skuszę, spróbuję. Akcja jest bardziej zorganizowana, już nas wołają.
Come, come.
Kam, kam. O kurczę.
Kebap. Adana kebap.
Adana kebab.
Adana kebap. Yemesi sevap.
Mam nadzieję, że tego nie robi tylko dla nas, bo tutaj wszyscy dzisiaj chodzą z kebabem po plaży. Tam była nawet sesja ślubna. Jedzą kebaba i popijają ajranem.
Ostatnio mówiłam dużo o cebuli i to jest właśnie ta cebula.
Jak przyjechali tu, zanim ich zobaczyliśmy, to myśleliśmy, że się remont zaczął. I gdzieś kują, bo oni często kują skały. Identyczny dźwięk jest, a on tak cebulę tu siekał przez cały dzień.
Dur bakayım. Ben teşekkür ederim.
Nie chcę, ale muszę.
Buyurun.
Çok güzel.
Çok güzel. Good.
Very good.
Thank you. Nerede kardeşim?
Adana w Adanie.
W Turcji to jest najlepsze, bo ona cały czas zaskakuje. Siedzisz sobie na plaży, pracujesz, nagle wpada ci gościu, przynosi jedzenie, potem cię zaprasza na kebaba. Teraz się okazuje, że jeszcze mają ajrana robionego samodzielnie, nie jest to jakiś wyrób sklepowy. Tym sposobem nagle na plaży siedzisz z ajranem, z dobrym kebabem Adaną. To tylko w Turcji. A jestem bardzo szczęśliwy. Nie miałem złych morali dzisiaj, ale teraz mam jeszcze lepsze.
Już nie mogę, bo zjadłam tą wątróbkę i rosół. Ale jem, bo dobre.
Zaraz trzeba pójść rozchodzić zgodnie z planem, bo szliśmy tak naprawdę na spacer, tylko zorientować się, co tu się dzieje, dlaczego tak dymią. No ale gościnność turecka jest jaka jest, nie przejdziesz obojętnie.
Szliśmy na zachód słońca na spacer, na złotą godzinę. Ale ostatnio jakoś nie mamy szczęścia. Cały dzień jest piękne słońce, a jak my się wybieramy z kampera, kończymy pracę, to wszystko zachodzi.
Ogólnie to, co jest w tej butelce, to nie lubimy tego, to nie jest alkohol. Szalgam. To jest zakwas z buraka. I trafi to do kogoś, kto to lubi, ale Aldona mówi, że jeszcze nie wiemy, bo butelka jest fajna. Aldona ma jakiś fetysz na temat butelek. I zbierania siatek i butelek. Siatki też mamy w nadmiarze.
I nie tylko.
A co jeszcze zbierasz? O czym nie wiem.
Nie wiesz? Buty, ubrania
To już do tego się przywykłem. Więc jeszcze dostaliśmy na sam koniec napój.
od właściciela restauracji.
Daj mi w ogóle, bo nagrywamy cały czas Aldona Airana.
No daj, ty już wytrąbiłeś pół. Tak.
A wiecie, w Turcji ayran to jest...
To lubimy bardziej niż to. To jest napój, który... Mieliśmy kilka podejść do niego, ale <laughs> nie weszło.
Ten jest jeszcze ostry.
Nie poszło. To dla ciebie.
Ale ja nie lubię też tego smaku.
Ale to jest zdrowe.
Idziemy zanieść, bo idziemy na spacer.
Ogólnie zakwas z buraka lubimy, ale akurat, no nie wiem. To nie. Patrzę się w kamerę, bo tutaj jest takie miejsce mocno sesyjne.
Nauczyła się?
Tak, może i robią przy okazji zdjęcia. O. Codziennie jest jakaś sesja ślubna. No bo to jest piękne miejsce, lubimy je.
Tak.
Karatasz to jest Karatasz.
Tak.
Koniec wybrzeża, tak mniej turystycznie.
Tak.
Tutaj spędziłam właśnie swoje urodziny poprzednie.
I tak jest spokojnie. Przed drogą Daniel doładowuje HGS-a w takiej budce poczty, bo czasami ta poczta to nie jest budynek, tylko właśnie taka budka, takie są kasy. I o ile jak wjechaliśmy do Turcji, ku naszemu zdziwieniu HGS-a doładowaliśmy przez aplikację, tak teraz nie da rady. Więc tak jak Wam mówiliśmy, potwierdzamy. Raz działa, raz nie działa. I musimy doładować. A jesteśmy nad samym morzem, już się rozpogodziło. Jest pięknie, cieplutko. Tylko dziś jakoś tak bardziej wieje. Wczoraj z krótkimi rękawkami chodziliśmy, a dziś już chodzimy w bluzach. Co załatwiłeś? Nic?
Dostałem numer. Mamy taki problem, że w 2023 nie zapłaciliśmy dwóch transakcji z HGS-u i cały czas mamy doładowywane konto, ale to nie schodzi. I rośnie, co najgorsze rośnie, bo jakby jeszcze stało w miejscu i na przykład z 30, z 19 urosło 95, z 32 urosło 163, więc mają dosyć duży procent za zaległość i dał mi numer. Nie ma tutaj nigdzie pralni, musimy jechać do innego miasta.
Super. Czyli musimy jechać do Mersin albo do Adany.
Oh, I'm a gazelle, always running. Adrenaline in every blood cell. Some say I'm unwell, but I don't care. Oh, I swear.
Sytuacja jest następująca. Dojechaliśmy do Adany i nie możemy wrzucić żadnego biegu. Adanie. Najechał sobie na rabatkę z kwiatkami, trochę samochód podniósł i tutaj cały czas rusza tym sprzęgłem.
Jedziemy sobie, jedziemy. Znaczy jedziemy, ruszamy ze skrzyżowania. Chcę zapiąć dwójkę i nie wchodzi, a drążek nie działa. Jedna z gum od wybieraka drążka skrzyni biegów się wyrobiła. I trzeba zapobiegać korkowi, bo na jedynce nam się udało dotoczyć od świateł trochę. A teraz na trytytki, najlepszy sposób na szybkie naprawy.
Pamiętajcie, to jest to, co trzeba zabrać w podróż kamperem.
I szara taśma.
<laughs> I szara taśma.
Dobra, uciekam.
Don't care. Oh, I'm a gazelle, always running. Adrenaline in every blood cell. Some say I'm unwell, but I don't care. Oh, I swear I don't care.
Ostatnia usterka. Popsuło nam się coś takiego, znaczy guma się zużyła, bo to jest problem groszka, że mu gumy siadają. On dużo soli też dostaje, to jest inna sprawa. Dobrze, że mu tak nie leci blacharka przez tą sól, chociaż i tak już widzę tyle miejsc, że... Ale nieważne. Chodzi o to, że nam się taka guma popsuła z wybieraka od drążka i teraz mam już dwie, wziąłem na zapas jedną więcej.
Od drążka, od sprzęgła. No mów po polsku.
Nie od sprzęgła, drążka zmiany biegów. Ty nie zaczynaj tych swoich kopoków.
Tfu, zmiany biegu. Mów tak, żebym ja zrozumiała.
Kopok. Tym się zmienia biegi, to wiesz.
Wiem.
Tu jest bardzo duży układ przeniesienia, zmiany tych biegów, różne drążki, przekładnie, wybieraki. I jedna guma nam się zepsuła, dlatego nam spadł ten jeden wybierak.
To się nazywa po prostu guma, ten element.
To się nazywa tuleja.
No to mów właśnie takie rzeczy, skąd ja mogę to wiedzieć?
I wydaje mi się tak na oko, że to jest to.
Właśnie zjadłam najlepszy hummus w moim życiu. Chociaż jak byliśmy ostatnio w Adanie, to też był tak dobry i dlatego odnaleźliśmy sobie to miejsce właśnie na naszej mapie kampermaniak.pl. Tam wstawiamy takie smaczki i hummus nie jest zbyt popularny w tej części Europy, a tu właśnie Adana to jest takie miasto, które jest bramą na dalszy wschód i słynie z tego, że tutaj się mieszają te wszystkie smaki, stąd właśnie pochodzi Adana, słynny kebab. I właśnie tutaj jest hummus. I hummus już jest w dalszą stronę coraz częściej spotykany. Mechanikowi spodobało się nasze Vasco i chce kupić ten translator. Dobrze im się rozmawia. Wszystkie rozmowy w Vasco tutaj się zapisują i mogę sprawdzić, o czym Daniel rozmawiał.
Rozmawialiśmy o tej części, którą też będę wymieniał, ale to przy okazji. To jest taki termostat do pompki, ale to już nie będę mówił, o co chodzi, bo to już nie będę zanudzał. Ale jakbym miał Vasco, to bym jedno sprzedał, bo mi się spodobało, chciałby kupić.
To już byś jeden sprzedał.
Ale powiedziałem, że to jest polski produkt i niestety nie wiem, czy jest dostępny na rynku tureckim. To taka podpowiedź dla Vasco, może wejdźcie na turecki rynek. Oni lubią rozmawiać.
Oj, bardzo lubią. Pokaż tą część, co kupiłeś i powiedz mi, jak się nazywa.
Termostat. On służy do tego, że pompka jest taka dodatkowa pompka, która jak wyłączysz samochód, żeby blok silnika był dalej chłodzony, to jeszcze przez jakiś czas przepuszcza płyn. No i ostatnio była ta pompka wymieniona, bo się rozszczelniła. Ale ostatnio ten termostat się musi zawieszać, bo chodzi zbyt długo. Dla silnika to nie jest złe, ale dla pompki, dla akumulatora pewnie jest gorsze i Trzeba to po prostu wymienić. Ogólnie to tak, bo jeszcze właśnie taka najważniejsza informacja. My mamy stary samochód, mało popularny na rynku tureckim. Jak przyjeżdżacie na przykład do Turcji Fiatem Ducato, to się o nic nie martwcie, bo Fiatów Ducato tu jest pełno i części są od ręki. One są troszeczkę droższe niż w Polsce. Ogólnie rynek motoryzacyjny jest droższy tutaj, drożej wyceniany.
Oprócz opon, które są tańsze i lepsze.
Opon tak, no i są tam takie niuanse, które można wyłapać, więc niektóre części się opłaca kupić, ale starsze samochody jest problem tego typu, że no tak jak widać, tutaj akurat było bez problemu, bo jest duże miasto, ale możecie gdzieś trafić na awarię, gdzie nie ma takiego dużego marketu z częściami i wtedy trzeba chwilę poczekać, bo oni zamawiają. Oczywiście to jest, tylko że na zamówienie. Jedziemy po pranie i spadamy na plażę.
A no tak, jeszcze pranie, ale poczekaj, jeszcze nie ma tej godziny. Powiedział, że dokładnie za tyle.
No to co, on na minutę spakuje?
Będziemy stać nad nim i go stalkować, żeby nam oddał pranie, żebyśmy mogli jechać dalej.